Rozpoczął się nabór wniosków w ramach programu Energia dla wsi. Do wykorzystania jest tu miliard złotych. 1,5 miliarda z kolei czeka w programie Nasz Elektryk. To dotacje na zakup samochodów elektrycznych. O dofinansowaniu, które można otrzymać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu, Henryk Wawer.
Ruszył program Energia dla wsi. Już mamy pierwszych zainteresowanych składaniem wniosków przede wszystkim do dotowanych instalacji elektrowni wodnych i biogazowni. Są to bardzo potrzebne urządzenia w polskim miksie energetycznym, szczególnie biogazownie z magazynem biogazu. Dodatkowo są też dofinansowania pożyczkowe do instalacji fotowoltaicznych i elektrowni wiatrowych. Jednorazowo pożyczka do 25 milionów złotych, a dotacja do 20 milionów złotych. Łączna alokacja w naborze tegorocznym Energii dla wsi to 1 miliard złotych.
Ruszył nowy program, który został nazwany Nasze Auto. Dofinansowanie do samochodów elektrycznych. Beneficjentami tego programu są osoby fizyczne, jak również osoby fizyczne prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą. Maksymalna kwota dofinansowania w tym programie dla osób fizycznych to jest kwota w wysokości 40 tysięcy złotych do zakupu nowego samochodu elektrycznego.
Projekt doradztwa energetycznego jest realizowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu w partnerstwie z 16 partnerami z całego kraju, Wojewódzkimi Funduszami Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Jest to program finansowany ze środków europejskich z Funduszu Feniks.